Jeśli jesteś fifowym biedakiem i nie stać cię na Ronaldo, Messiego czy Neymara, szybko biegnij do mamy, wyżebraj hajs, kup coins na Smite Coins i ciesz się z Ronaldo, Messiego czy Neymara. Pamiętajcie, prawdziwi kolegowie kupują Smite Coins. Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w powrocie do przeszłości. Legia Warszawa. Zapytacie się może, dlaczego Legia Warszawa? Dlatego.
Jezu, to znowu się stało, zakochałem się.
I myślę, że to jest wystarczający powód, dla którego Legię Warszawę muszę w tym momencie nagrać. Jeżeli ktoś się spina, bo ktoś nie lubi Legii Warszawy, no to trudno. Na wstępie jeszcze chciałem was bardzo zaprosić, abyście wbili na grupę Kolegowie Rafcia, bo tam dostajecie info, kiedy dodaję jakiś nowy film i kolegowie Rafcia są pierwsi w tych sprawach, więc zapraszam bardzo serdecznie. A jeszcze taka mała uwaga na koniec, jeżeli zwracacie uwagi na moje miniaturki i wam się podobają, to naprawdę zapraszam was, abyście wbili na fanpage 50, bo on robi wszystkie dla mnie te miniaturki, więc jeżeli byście chcieli jakieś miniaturkę od niego, to zapraszam, bo jak widzicie robi naprawdę dobre, więc myślę, że warto i polecam ogólnie. Teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam na film. Na pierwszy ogień idzie ulubiony zawodnik kibiców Celticu Glasgow, a mianowicie Bartosz Bereszyński, którego wejście w eliminacjach do Ligi Mistrzów chyba 2 lata temu, czy rok temu, już nie mam pojęcia, pozbawił szans Legii, aby awansować do czwartej rundy bodajże eliminacji Ligi Mistrzów. Pierwsza jego karta to jest karta z FIFA 14 i od tego czasu pace mu zmalał o 3, dribbling mu wzrósł o 2, strzały o 2, podania o 2, a sam overall wzrósł mu o 3. Tomasz Brzyski swoją pierwszą kartę miał w FIFA 10 w barwach Ruchu Chorzów. Miał wtedy 63 overall, a teraz ma 69, czyli overall mu skoczył o 6. Pace mu wzrósł o 7, dribbling o 10, strzały o 6, podania o 6 i w zasadzie to tyle, fajny upgrade. No ale na tej lewej obronie jest troszeczkę wolny, jakby miał, nie wiem, tak może jeszcze z 5 pace'a więcej, to by był bardziej grywalną kartą, ale i tak chyba nie jest najgorszym, nie wiem, nie grałem, rzadko gram kartami z polskiej ekstraklasy, więc możecie na przykład napisać, jaką kartą z Ligi Polskiej wam się najlepiej gra. Ondrej Duda, czyli jeden z największych aktualnych talentów w ekstraklasie, czy można Linettiego czy Drągowskiego wymieniać, ale Duda, którą swoją pierwszą kartę miał w FIFA 15, czyli miał dopiero dwie karty, awansował o 5 punktów overall, dribbling mu wzrósł o 4, strzały o 12, a podania o 7.
Guilherme, który awansował o 2 punkty overall, pace mu wzrósł o 3, dribbling o 2, strzały zostały niezmienne, a podania o 3. Kasper Hamalainen, czyli ulubieniec kibiców Lecha Poznań, swoją pierwszą kartę miał w FIFA 10, miał wtedy overall 66. Przez ten czas overall wzrósł mu o 4, pace o 5, dribbling został niezmienny, strzały o 6, podania o 4. Hloušek swoją pierwszą kartę miał także w FIFA 10, tak samo jak Hamalainen. I jeszcze on miał swoją kartę za czasów, kiedy była Liga Czeska w FIFA. Nie wiem, czy pamiętacie ten czas. Ostatni raz Liga Czeska była chyba w FIFA 11 i w sumie bardzo bym się cieszył, gdyby ją dodali znowu na przykład w FIFA 17 albo ukraińską, albo najlepiej obydwie, ale wracając do samej karty, swoją pierwszą kartę miał ocenioną na 67, był ustawiony na pozycji lewego pomocnika, teraz jest lewym obrońcą, pace został niezmienny, dribbling został polepszony o 2, strzały mu spadły o 3, ale za to def wzrósł mu o 6, a podania o 3. Pierwsza karta Jędrzejczyka to karta z FIFA 12, 65 overalla, Legia Warszawa. Teraz też jest w Legii Warszawa, ale miał swój epizod w Krasnodarze. Pace mu wzrósł o 2, dribbling o 5, strzały o 2, a podania zostały niezmienne. Jodłowiec na swojej pierwszej karcie miał overall 68 i grał w Polonii Warszawa. No Spacon nie byłby zadowolony i na pewno tego zawodnika najmniej właśnie lubi Spacon, bo bronił barw Polonii Warszawa, ale przez ten czas overall mu wzrósł o 2. Dramatycznie spadł mu pace o 16 pozycji, to jest niesamowicie dużo, ale za to dribbling mu wzrósł o 10, strzały stały niezmienne, a podania aż o 20. Michał Kucharczyk, który na swojej pierwszej karcie był napastnikiem z overallem 68, pace mu wzrósł aż o 8, ale warto dodać, że niestety spadł mu dribbling aż o 3. No coś za coś, ale gdyby miał to 83 pace'a i 74 driblingu, to byłoby nieźle. Ale za to wykończenie, strzały, przepraszam, strzały, wzrosły mu o 2 i podania aż o 24, co jest naprawdę spoko wynikiem, naprawdę bardzo, bardzo dobrym. 24 punkty w jednej statystyce przez 3 lata? No, dużo, dużo. Igor Lewczuk, którego karta na środkowym obrońcy wygląda naprawdę przyjemnie, ponieważ ma 75 pace'a na środkowym obrońcy, co jak na warunki ekstraklasy jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym wynikiem, plus 80 fizyczności, więc nim chyba się naprawdę fajnie gra. Ponadto ma 62 driblingu, o 18 więcej z jego pierwszą kartą, też mu wzrosły strzały o 6, podania o 9, a jego pierwsza karta była oceniana na 63 w barwach Jagiellonii Białystok na prawej obronie. No i karta Michała Masłowskiego, który ma chyba największy upgrade w Legii Warszawa w tej mojej prezentacji. Awansował aż o 8 punktów overall.
Pace mu wzrósł o 12, o 2, jejku, jakie 12. Dribbling o 7, strzały o 10 i podania o 5. Naprawdę bardzo przyjemny upgrade. Wtedy jeszcze grał w Zawiszy Bydgoszcz, która niestety już nie gra w Ekstraklasie. Michał Pazdan, którego pierwsza karta miała 61 overalla i grał wtedy w Górniku Zabrze. Od tego czasu pace mu spadł aż o 15 punktów, ale za to dribbling mu wzrósł o 12, strzały o 11, a podania o 10, a sam overall o 7. Jakby ktoś, nie wiem, nie umiał liczyć. I mówi to typek, co ma dużo błędów, jeżeli chodzi o tym. Ja wiem, przepraszam was za to, ale ja zazwyczaj to montuję o godzinach 23, 12, jeszcze nawet później, kiedy mi się już nie chce nic robić, tym bardziej liczyć, więc czasami te błędy są, za które was bardzo przepraszam i tyle. Aleksandar Prijović, czyli Zlatan Ibrahimowicz ekstraklasy, rozwinął się o 5 punktów overall, pace mu wzrósł o 2, dribbling o 11, strzały o 6, a podania o 2. I chciałbym też dodać, na pewno zapytacie się, w tym zestawieniu nie będzie Nemanji Nikolicia. Dlaczego? Ponieważ jego pierwszą kartą jest właśnie karta z FIFA 16 i to nie miałoby sensu, gdybym wam pokazywał właśnie tylko jedną kartę z FIFA 16, więc Nikolicia po prostu nie będzie. Jakub Rzeźniczak, którego upgrade nie jest zbytnio spektakularny, ponieważ z 69 awansował do 70, pace mu spadł o dwie jednostki, dribbling wzrósł o 3, strzały o 8, a podania mu także spadły o 3, więc można powiedzieć, że jakby nie patrzeć, no ta karta aktualna z FIFA 16 jest ciutkę gorsza niż 12, ale może być to spowodowane na przykład ten spadek pace'a przez to, że on zmienił pozycję z prawego obrońcy na środkowego obrońcę, ale dla mnie to jest troszeczkę bez sensu, ale ja tam jestem tylko osóbką, która sobie robi powrót do przeszłości i niestety nie ma wpływu na to, co EA zrobi. Wicia Vrdoljak, czyli bezlitosny egzekutor rzutów karnych, najlepszy egzekutor rzutów karnych w Ekstraklasie, nie miał żadnego upgrade'a. Pace został taki sam, dribbling mu wzrósł o 3, strzały mu spadły o tak samo jak dribbling 3. Ciekawe dlaczego, ale za to podania mu wzrosły o 1, czyli jakby nie patrzeć, no ta karta z FIFA aktualnej, czyli FIFA 16 jest lepsza.
No i to by było z powrotu do przeszłości Legia Warszawa. Przypominam, że jeżeli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ponieważ tych łapek w górę i wyświetleń pod powrotem do przeszłości jest naprawdę w uj. Więc jeżeli dobijecie 600 łapek w górę pod tym filmem, to lecimy z kolejnym powrotem do przeszłości. Miało być na następny dzień, ale no niestety nie wyszło mi. Myślałem, że po szkole będę mieć więcej czasu, ale niestety nie miałem. Jeszcze na sam koniec jeszcze raz zapraszam na moją grupę, do mojej grupy Kolegowie Rafcia, bo myślę, że warto. No i cóż, do zobaczenia, cześć i pa.